Grzegorz Świerczyński i Katarzyna Urszula Siennicka powalczą o fotele burmistrzów odpowiednio w Świdniku i w Piaskach z ramienia Komitetu Wyborczego Społeczna Inicjatywa Samorządowa. Dziś w Świdniku debiutujące w wyborach samorządowych kandydatów do Rady Miasta i Powiatu Świdnickiego.
Proponujemy także wraz z samorządem powiatowym stworzenie bazy absolwentów szkół o profilu zawodowym i udostępnienie jej zasobów lokalnym przedsiębiorcom poszukujących pracowników. Proponujemy tworzenie subwencjonowanych tzw. zielonych miejsc pracy związanych z dbaniem o czystość w gminie Świdnik.
Sukces kandydatom Społecznej Inicjatywy Społecznej w Świdniku mają zapewnić ulgi podatkowe na rynku nieruchomości oraz rozbudowa lokalnej infrastruktury. Grzegorz Świerczyński zapowiada także wsparcie dla przedsiębiorstw promujących działalność ekologiczną oraz krzewienie aktywności fizycznej wśród dzieci i młodzieży. Komitet Wyborczy Społeczna Inicjatywa Samorządowa deklaruje ponadto rozwój społeczeństwa obywatelskiego i wspieranie lokalnej przedsiębiorczości.